Chodzi mi o to, że LinkedIn to nie jest narzędzie do kreowania biznesu i do tworzenia go, ale do rozwijania po prostu na trochę dalszym etapie.
Tak. Co to znaczy? Zapraszam <laughs> w komentarzach.
No jest jakaś nagroda? Jest nagroda jakaś?
Nagrodę napój wyskokowy do 200 PLN.
Z Instagramem, z jakimiś takimi rzeczami, tam jest tego odpyty i tam jest duża konkurencja, a tutaj wjedziesz z czymś takim na LinkedInie, masz fajny, nie wiem, masz fajny lokal, masz fajnych prowadzących, masz fajną ofertę. Ludzie tam są, którzy tego potrzebują, nie? Potrzebują jakiegoś relaksu, terapii, nie wiem, właśnie jogi.
Siemanko.
Siema, cześć, witamy. Dzisiaj w drugiej części nagrywki na temat kanałów mediowych.
Jeszcze
Kto nas oglądał?
w drugiej części.
<laughs> Co?
W drugiej części drugi raz.
Tak, akurat zwykle w ogóle było tak, że nagrywaliśmy wszystkie odcinki one take'iem, jakby ktoś pytał, a tutaj pierwszy przypał mieliśmy sprzętowy, więc lecimy drugi raz, no ale dla was to nie ma większego znaczenia. Dobra, kto nas oglądał tydzień temu, to wie, że zaczęliśmy rozkminiać kanały mediowe, które pojawiają się w mediaplanach i lecieliśmy od tych najbardziej popularnych, czyli Google, Meta, TikTok. Zaczęliśmy tam jeszcze trochę mówić o jakichś Pinterestach, różnych takich rzeczach, no nieważne, kto nie oglądał, niech sobie obejrzy, bo będziemy to kurwa sprawdzać i do was przychodzić i będziemy robić kartkówki. A kto ogląda już jako kolejny odcinek w serii, no to po prostu lecimy dalej. I dzisiaj omawiamy sobie głównie LinkedIna, bo jest to kanał, nad którym chyba trzeba trochę więcej się pochylić. No i może jak starczy czasu, dotkniemy jeszcze paru takich mniej standardowych kanałów mediowych. No dobra, to co, zaczynając ja mogę w sumie, mogę to pociągnąć, jak już zacząłem.
Dobra. No jak masz jakiś pomysł, to dawaj, a ja dołożę.
<laughs> No mogę, a ty się szykuj. Dobra, LinkedIn. LinkedIn, po pierwsze, moim zdaniem w Polsce relatywnie rzadko wykorzystywany do kampanii reklamowych, tak? W sensie, no, jak ktoś tam żyje sobie, pracuje w jakiejś swojej bańce, no to pewnie gdzieś tam coś widzi, ale myślę, że tych reklam ogólnie jest mało. Trochę mnie to dziwi, bo no jest to jedyne medium, które pozwala dotrzeć dobrze do targetu B2B. W sensie wiadomo, że biznesmeni korzystają z Insta, z Facebooka i tak dalej, no ale jednak jak chcesz sprzedać coś biznesowi, no to fajnie byłoby mieć pewność, że do tego biznesu określonej branży dotrzesz. No i tutaj pierwsza rzecz, zaczynając może od plusów, dlaczego LinkedIn i kiedy LinkedIn powinien być w mediaplanie, no to jest po prostu brief na B2B, czyli sprzedajemy od biznesu do biznesu i chcemy dotrzeć właśnie do konkretnych zawodników. No i tutaj największą zaletą moim zdaniem tego portalu versus inne jest to, że możemy targetować po stanowiskach, po latach doświadczenia, po hierarchii, czyli właśnie czy ktoś jest menadżerem, dopiero zaczyna, jest specjalistą, czy pracuje w zarządzie, po branżach, czyli jeszcze możemy sobie to skrosować, no i tam jeszcze jakiś wiek i tak dalej, grupy zainteresowań, natomiast no to jest bardzo mocne, bo możemy dotrzeć do określonej branży, określonych, nie wiem, decydentów w tej branży, w danej lokalizacji, sprzedać im konkretną usługę, która im pomoże prowadzić biznes, nie? Więc ja bym tutaj to mocno podkreślił. Coś chcesz dodać tutaj do tego punktu?
No myślę, że tak, no bo tu jeszcze bym oddzielił takie B2B dwie rzeczy, no bo B2B możesz sprzedawać produkty, załóżmy, nie wiem, okna, no ale możesz też usługi, no i raczej LinkedIn uważam, że w tej większej części raczej jest pod te B2B usługi, nie? Czyli nie pod na przykład hurtową sprzedaż produktów. Wiadomo, jakby jeśli masz taki biznes typu, że nie wiem, robisz, nie wiem, produkujesz krzesła, tak? I wiesz, że twoim klientem też może być ktoś B2B, nie wiem, kto ma hotel czy coś, no to warto tam być, publikować i tak dalej. Nie wiem, czy jest sens jakoś mocno pchać kasę w promocję i tak dalej, no ale przy usługówkach warto, co nie znaczy, że sama reklama stricte to będzie jakiś game changer dla biznesu, typu zakładasz biznes, otwierasz konto na LinkedInie i zaraz będziesz po prostu pławił się w leadach, no bo też trzeba mieć jakiś, no trzeba mieć na LinkedInie jakiś hood credit, w sensie i na własnym profilu LinkedInowym i jakby na tym twojej firmy, tak? W sensie czy mieć jakąś ilość już followersów, jakieś zaufanie i tak dalej. Działa to trochę analogicznie jak tak naprawdę przy innych social, nawet mediowych źródłach, tylko tutaj można mieć ich mniej, tak? W sensie tych followersów czy fanów i tak dalej. No i to buduje jakoś tam twoją markę tak long termowo, nie? Ale uważam, że ciężko jest tak na świeżo wejść i sobie klepać leady, na przykład masz stronę i dwóch followersów twojego profilu i tak po prostu lecieć, nie? Z tym, żeby walić te leady.
No to wtedy musisz docierać do ludzi, którzy są mniej świadomi, produkt jest bardziej masowy. No ja na przykład w nieruchomościach obserwuję coś takiego, że to nie jest aż tak istotne, bo ludzie bardziej patrzą na cenę i na to, czy nieruchomość jest jakaś tam fajna i spoko.
Nie.
No jak zostawią tego leada i potem to dobrze ogarniesz, to jasne, wiadomo, że to pomaga i tam co bardziej dokładni sprawdzą, kto reklamuje tą usługę. Natomiast jeżeli jesteś na przykład no właścicielem jakiegoś biznesu i chcesz zmienić software do czegoś, załóżmy, no to wiadomo, że sobie wejdziesz na stronę, zobaczysz credentiale, zobaczysz, gdzie ta firma robiła wdrożenie i tak dalej. Więc w 100% się zgadzam. Tak samo jest z agencjami, tak, czyli w tej branży naszej, że no tych agencji jest od pyty na rynku. No i okej, jeżeli każdy by robił podobną kampanię reklamową, no to tutaj nie wygrasz samą treścią, tylko po prostu wygrasz tym, że Że masz coś do zaprezentowania później, na dalszych etapach. Niedobrze o tym powiedziałeś, no bo myślę, że większość procesów tak wygląda, że nawet jeżeli masz fajną reklamę zrobioną i docierasz do tego, do kogo trzeba, to wcześniej trzeba zrobić, no w sumie poświęcić dużo czasu i pracy, żeby regularnie publikować content. No to nie jest do końca nasza działka, tak? My też współpracowaliśmy z ludźmi, którzy ten content dla nas robili, teraz robimy go sami, mniej, na pewno mniejsza jest częstotliwość tego, nie mamy na to tak dużo czasu, ale jest to na pewno bardziej autentyczne, jest nasze, tak? Jeżeli ktoś nie był, to po prostu nawet z ciekawości może sprawdzić sobie LinkedIna, Patoagencji mojego czy Daniela. Ja myślę, że to wszystko jest spójne, autentyczne z tym, jak budujemy ten brand i też z nami. I to jest zajebista wartość, nie? W sensie nie udajemy niczego, publikujemy w miarę regularnie, robimy jakieś tam konkursy. Jest to trochę inne niż robi cała branża. No i myślę, że konsekwentnie tutaj zamykając ten wątek, no to trzeba z pół roku poświęcić takiej pracy, właśnie posty 2-3 tygodnie, rozpisać sobie to i być spójnym. No i też mieć już jakieś doświadczenie. Myślę, że świeżym firmom bardzo trudno jest tak wypłynąć. Czyli chodzi mi o to, że LinkedIn to nie jest narzędzie do kreowania biznesu i do tworzenia go, ale do rozwijania po prostu na trochę dalszym etapie, nie?
No tak, tak. Tak, tak. No i trzeba mieć ogólnie jakiś swój wyróżnik, no bo tego kontentu się przewija sporo na LinkedInie takiego, powiedzmy, często biznesowego, że każdy mieli to samo, nie? Jak nie będziesz miał jakiegoś wyróżnika, czy jakiejś takiej swojej niszy albo własnego zdania na jakiś temat, który będzie inny niż 99% tego kontentu, to i tak to będzie ginąć, nie? Jakby na LinkedInie też oczywiście jest masa influencerów, którzy w ten sposób się, powiedzmy, wybili albo założyli jakiś zajebisty biznes, później chodzili też po jakichś podcastach, tak, jakichś konferencjach się promowali, dzięki temu zdobywali taki hood credit na tym LinkedInie i tak dalej i teraz mogą to fajnie monetyzować, nie? Jakby jest...
No w ogóle są takie w Polsce, tak, bo my patrzymy w zasadzie tylko na polski rynek. Są moim zdaniem takie trendy, o których też jakoś głośno się nie mówi, ale no możemy tutaj się podzielić tak na luzie, tak teraz z głowy na spontanie. Ja uważam, że właśnie bardzo dobrze się sprawdzają i ludzie chętnie patrzą na podcasty, na to, że ktoś nawet mniej znany, ale po prostu zaprasza gości do studia, którzy są gdzieś tam znani albo są ekspertami w branży. To studio też fajnie wygląda, jest jakiś pomysł na to. I myślę, że ogólnie takie treści wideo edukacyjne, nie za długie, dobrze się tam roznoszą. Kiedyś taką rolę, no moim zdaniem, pełniły infografiki, nie? Kiedyś był taki hype na to, to już dawno, ale było coś takiego.
Tak, był, no.
Teraz myślę, że właśnie taki content wideo i to działa w taki sposób No, plus i minus, nie? Czyli że jest dużo ludzi, którzy potem będą to kontestować i mówią, że nie wiem, tam wiedza jest na niskim poziomie, czy jest powielone, czy whatever, czy że nie masz na to papierów, mordo, żeby tak mówić w swoim podcaście. No ale są też tacy, którzy gdzieś tam zaczną dyskusję pod spodem i w sumie nieważne, jak ona jest, ale jak ona się pojawi, jak promujesz też to właśnie w określony sposób do ludzi, którzy chcesz, żeby to zobaczyli, to sama ta dyskusja powoduje, że tam po prostu zaczyna się więcej dziać, nie? I to działa rzeczywiście.
No ten engagement jest kluczowy, a nie jest go tak łatwo zdobyć, nie? To nie jest.
No ja mam też dobre, możemy powiedzieć jeszcze takie dobre i złe doświadczenia, bo też myślę, że coś tam robiliśmy i możemy powiedzieć. Ja bym powiedział, że całkiem nieźle nieruchomości. Udało się sprzedać parę fajnych chat gdzieś tam i za granicą, i w Polsce. Pomagam w takich projektach i rzeczywiście dotarcie na przykład do ownerów, do CEOsów, do większych organizacji. To właśnie, bo tam jeszcze można wielkość organizacji, to jest ważne, nie? Bo jak będziesz docierać do CEOsów, founderów jednoosobowych działalności, no to może być różnie.
No tak. Trochę tego będzie.
<laughs> No są przypadki, wiadomo, tam IT czy nawet nasza branża, że to działa, ale no lepiej jednak zwiększyć tą skalę i to się tam da zrobić. I rzeczywiście mieliśmy przypadki tam w złotówkach, no tam grubo powyżej bańki sprzedaże, co nie jest może niczym wielkim, ale po prostu działa. Na tym LinkedInie są tacy ludzie i zajebiste jest to, że z nimi się dobrze rozmawia. Dzwonisz tam, piszesz na Messengerze nawet, tak? Już wiesz, z jakiej to jest gość firmy i tak dalej. I to jest konkretny człowiek, a nie gość, któremu dziecko kliknęło niechcący w telefon, tak? Albo jakiś random, po prostu wiesz, który w ogóle nie wie, o co chodzi, zostawił leada, bo kurwa nie umie obsługiwać komórki, nie? Także na Facebooku to jest nagminne i tam za leada zapłacisz 5 zeta, ale to jest śmietnik, tu zapłacisz 120, ale zawsze, zawsze praktycznie to jest ktoś, kto jest po prostu żywym człowiekiem zainteresowanym twoją usługą, nie?
No to tak jest. Tak.
Bo tam jest ten hood credit, o którym mówisz, że wiesz, że ktoś wejdzie na twój profil i cię zobaczy, nie?
Tak, no.
Obczaisz go, że jesteś poważnym gościem.
No to prawda, to prawda. To prawda, bo na fejsie to nikt tego nie sprawdza, klika, no i rzeczywiście z tych 1000 leadów, które zbierzesz po 5 zł, później 12 się kończy rozmową, nie? Więc ten conversion rate jest później bardzo niski. No a na LinkedInie jeszcze ja tutaj bym chciał dodać jakby nasz przykład, my też korzystamy z takiego narzędzia, tu dodam tak do sprawdzenia, narzędzia, które nazywa się Sales Navigator, to jest takie sprzedażowe, LinkedInowe narzędzie, że możesz sobie jakby wykupić taki abonamencik, tam chyba to kosztuje 200-300 stówy miesięcznie. I dzięki temu możesz bezpośrednio pisać od razu do tych ludzi CEO-sów, no bo często jest tak, że ludzie mają to poblokowane i tam możesz takie wiadomości prywatne wysyłać, a często ludzie mają poblokowane albo w ogóle jest jakiś limit chyba na pisanie, takie bezpośrednie do ludzi, jest limit znaków i w ogóle i tam nie jesteś w stanie przedstawić w ogóle za bardzo, co ty chcesz.
Tak, tak. Trzeba wrzucać do czata GPT, żeby skrócił.
Tak, no a tam możesz sobie wbić i wysłać, no i my tam przez ostatnie 2 miesiące, jak tak przycisnęliśmy, To zdradzę tutaj, że rzeczywiście pisaliśmy do takich osób, z którymi potencjalnie chcielibyśmy współpracować, bo mamy jakiś tam wypracowany swój model i wiemy, kogo szukamy. No to na jakieś 20 wiadomości mieliśmy chyba 8 spotkań, w sensie, które się załóżmy dalej procesują, no ale mieliśmy 8 spotkań takich face to face, nie? W sensie online oczywiście.
No i wszystkie były jakby z zainteresowaniem się spotkały, nie?
Tak.
Tutaj bez ściemy rzeczywiście.
No więc
No ja byłem zaskoczony, bo to ty się tym zajmowałeś głównie i to leciało tak jak taki kurwa walec po prostu, nie?
też byłem w szoku. No ale działa też Hood Credit, no ktoś wbija do nas, patrzy patoagencja, nie?
To dzisiaj to spromowanie jest sponsorem naszego odcinka.
Tak, uwielbiam to sformułowanie, no bo to rzeczywiście ma mega duży potencjał na LinkedInie, no bo
Jakby ktoś nie wiedział, to taka reputacja, no. Po prostu.
no, wszyscy wiedzą, o co chodzi.
No ja myślę, że nie. Ja będę bronił boomersów, kurwa.
Ale
Musimy tłumaczyć rzeczywistość.
dobrze.
Nie każdy jest taki zajebisty, no.
Dobrze. Ja dzisiaj wymyśliłem nowe słowo po obejrzeniu pewnego kontentu na Instagramie, bojanowanie. Zapraszam do zgadywania, co to znaczy. Zapraszam <laughs> w komentarzach.
No jest jakaś nagroda? Jest nagroda jakaś?
Możemy zrobić nagrodę, no jakiś możemy zrobić nagrodę napój wyskokowy do 200 PLN.
Pierdol możemy puścić komuś.
Niech będzie.
Mhm. No dobra, zostawmy to tak. Jeszcze poprosimy Filipa, żeby nam tu planszę ładną zrobił teraz z konkursem.
Tak, dobrze.
Tylko tak, żeby nam przeszła weryfikacja potem, żebyśmy mogli wrzucić ten filmik.
<laughs> No to on już ogarnie.
To jest dobry challenge. No dobra, to wraca. Jeszcze chciałem powiedzieć o... A, właśnie, bo też mało osób wie, że na LinkedInie są takie formaty reklamowe, których też nie ma chyba w zasadzie na innych kanałach. I to są dwa formaty, które są szczególnie ciekawe. Pierwszy to jest promocja kontentu w sensie na przykład PDF-a, czyli można wrzucić PDF-a do systemu reklamowego, który to musi być odpowiednio obrobiony, ale w miarę standardowy jest to format. I on sobie to przerzuci na tam, no fajnie by było, żeby to nie było więcej niż tam 8-10 stron, ale on sobie to przerzuci na taki format slajdów i tak samo można zrobić prezentację, tak? Czyli mamy prezentację w PowerPoincie, załóżmy, wrzucamy to do systemu i format reklamowy wygląda jak karuzela na Facebooku, tylko że przeglądasz sobie slajdy i to jest trochę większe, można sobie to powiększyć, więc w zasadzie możesz zareklamować swój credential na przykład. My w sumie tak nie robiliśmy, ale ja chętnie bym to przetestował, teraz sobie tak kminię, że to jest bardzo fajne. To w sumie jest jeden format złożony z dwóch, bo chciałem powiedzieć o tych PDF-ach i o prezentacji. Można też zrobić takie coś, żeby celem kampanii jest pobranie PDF-u na przykład, nie? Więc jeżeli masz katalog na przykład swoich produktów, no to też jest bardzo fajna opcja.
Spoko, no.
Serio, nie widziałem, żeby ktoś to robił w jakąś większą skalę w Polsce, więc to naprawdę jest dobre.
Nie, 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 nie. A LinkedIn jakby LinkedIn jest o tyle spoko pod takie rzeczy, że po prostu tam ludzie rzeczywiście konsumują, nie? Jakby to nie są ghosty, tak jakby porównujemy cały czas do sociali, no bo mamy spore doświadczenie tu stąd i stąd, no i porównując do tego Face'a, LinkedIna, no to na tym Facebooku, no to są, no to jakbyś same ghosty tam miał, nie? A tutaj rzeczywiście ludzie konsumują to, jakby ktoś pobiera PDF 8 stron, to raczej chce go przeczytać, a nie, że mam misklika, nie? Jakby to jest fajne. Tylko trzeba zapłacić za to, nie? Odpowiednią kasę i tyle.
Ja w ogóle tak często słyszę, serio, jak gadam z ludźmi z branży, albo nawet takich, no, którzy po prostu dużo siedzą w social mediach, nie? Że LinkedIn to jest w chuj cringe. I ja tak sobie myślę, że znaczy generalnie, kurwa, no ta społeczność na Facebooku czy na Insta, no każda ma swoją specyfikę i zawsze jakieś pato się tam znajdzie, nie? Albo po prostu jest taki, no taki krąg ludzi, którzy tam albo się hejtują wzajemnie, albo tą kręgiem.
No na LinkedInie też, nie?
No właśnie, i jakby na LinkedInie to jest to samo, tylko że w biznesie i myślę, że trochę wydaje się tak dlatego, że wchodzisz tam i wydaje ci się, że tego nie będzie, nie?
W sensie.
Ale jest, tylko ma taką swoją specyfikę, ona jest, ja bym to określił, my o tym mówiliśmy już w którymś podcaście, i że to są po prostu, że tam jest hipokryzja, nie? To jest jakby taki główny problem, czyli ludzie krzyczą, piszą i hejtują albo piszą posty, które nie są prawdziwe, tak naprawdę robią coś, czego piszą, że nie robią. No poruszaliśmy już ten wątek, też nie będziemy, wiadomo, palcami pokazywać, no ale to swego rodzaju budzi takie obrzydzenie i niechęć, bo na Facebooku jesteś do tego przyzwyczajony, że to są jakieś prywatne zwykle wizje, a tutaj masz jeszcze gościa na przykład w garniaku, który jest jakimś CEO-sem i pisze komentarz do jakiejś laski na przykład, że fajne cycki albo coś w tym stylu, nie?
No, coś w tym jest.
No tak obrazowo mówię, no ale to już jest grubszy temat, nie?
No to już są takie hardkorowe przykłady, no to już.
No ale były takie rzeczy, nie? Zdecydowanie. I albo ktoś wrzuca CV i prosi o pracę i tam jakieś śmieszki, heheszki, nie? Że haha, zapraszamy, kurwa, do salonu masażu, nie? No to już jest takie, tak, to jest cringe i pod tym kątem to rozumiem. Ale no, jak będziemy usuwać takich ludzi, gdzieś tam zaznaczać tam przy tych postach, że to jest dupy, no to szybko się to wyczyści i rzeczywiście jak zostajemy na swoim podwórku, to sporo dobrego z tego można wyciągnąć. To chyba kropka, nie? Tak mi się wydaje.
Myślę, że tak. No można by się było jeszcze rozwodzić tam pewnie nad jakimiś rzeczami, ale myślę, że tak ogólnie jakby warto się <laughs> opowiedzieliśmy o tym, myślę, że tak w pigułce, no to siądzie, w sensie, no, można by było, tak jak o wszystkim, o czym rozmawiamy, gadać godzinę, ale my chcemy to zamykać w 20-30 minut.
Warto się rozwodzić. Tak, ja bym jeszcze, bo w sumie no dużo można powiedzieć, ale ja jeszcze chciałbym w ogóle zachęcić ludzi, którzy prowadzą swoje biznesy i to nie są biznesy, nie wiem, takie marketingowo, online'owe, software'owe, tylko bardziej takie do ludzi, żeby też na tym LinkedInie próbowali, bo moim zdaniem tam jest nisza cały czas, nisza w chuj, nie? Po prostu, nie wiem, jakieś Niech to będzie jakaś, nie wiem, terapia nawet psychologiczna, nie wiem, jakieś studia jogi. Teraz mi takie rzeczy przychodzą do głowy, ale w ogóle takich biznesów tam nie widzę. Wszystkim to się kojarzy z Instagramem, z jakimiś takimi rzeczami, tam jest tego odpyty i tam jest duża konkurencja, a tutaj wjedziesz z czymś takim na LinkedInie, masz fajny, nie wiem, masz fajny lokal, masz fajnych prowadzących, masz fajną ofertę. Ludzie tam są, którzy tego potrzebują, nie? Potrzebują jakiegoś relaksu, terapii, nie wiem, właśnie jogi.
Zdecydowanie.
Zajebiste, nie? Tego w ogóle nie ma.
A long termowo jakby taki LTV, znowu mówię, jakby taka długoterminowa wartość takiego konsumenta nawet dla jogi, no to przecież to nie jest jakby 100 zł, tak? Czyli jak ktoś przyjdzie do ciebie na, nie wiem, średnia żywotność twojego klienta na jogę jest pół roku do roku, no to ten klient warty jest dla ciebie, nie wiem, 1500 zł tak naprawdę.
No to zrobisz kampanię na LinkedInie, zapraszamy na jakąś, nie wiem, pierwszą wizytę darmową, nie?
No.
I namówisz tam ludzi, przedsiębiorców, jesteś w jakiejś fajnej lokalizacji, załóżmy w Warszawie, czy nie wiem, w Kołobrzegu, no to przyjdą, moim zdaniem przyjdą, bo tego nie ma, w sensie nie ma z kim tam konkurować.
Myślę, że sztos. Sztos, no. Masz rację.
Joga po pracy albo joga w trakcie lunchu, nie? No fajny, fajny case. Dobra. To tak, to powiedzmy jeszcze o paru rzeczach, dosłownie paru, które robiliśmy, w sumie wielokrotnie nawet, dla klientów.
Niestandardy?
I to są takie kanały, które po prostu sprawdzają się wtedy, kiedy masz określony target, nie są takie olowe, zasięgowe na maksa. Mamy tu przykład dzisiaj Tindera i Twitcha. I jak już słyszycie, no to są <laughs> dwie zupełnie różne rzeczy. Twitch, platforma gamingowa i tutaj używamy do targetu, który jest zawsze blisko gamingu, wiadomo, ale też no po prostu do młodszych ludzi, bo tam możesz puścić tak, do 30, do 30, tam piątki może max, ale raczej do 30.
Tak do 30, nie? Do 30.
I też nastolatków tam jest dużo. To jest dużym problemem w ogóle w targetowaniu reklam. Tam jeżeli puścisz reklamę taką olową bez ograniczeń, no to dotrzesz do ludzi, którzy na pewno też są młodsi. I tutaj produkty nie tylko gamingowe, ale po prostu siedzące w targecie. My tam reklamowaliśmy na przykład takie aparaty instant, nie? Ze zdjęciami instant, więc <laughs> no, już w proszku.
Instant. Myślałem, że chcesz powiedzieć. No.
Dobra, wiem o co ci chodzi.
<laughs>
Nie, wybrnąłem z tego.
No.
Więc spoko. Jakieś na przykład napoje energetyczne, nie? Super rzecz dla gamerów kontekstowo.
Też, no.
Także tutaj coś takiego.
Mega źródło pod takie produkty, no około gamingowe, w sensie, czy no w targecie po prostu, tak? Tylko no do 30 roku życia, tak jak mówisz, nie?
Spoko, spoko. I co tam jeszcze? Tinderek, to może powiedzieć. Co robiliśmy tam? Już nie pamiętam.
Czy co robiliśmy?
A nie możemy powiedzieć, ale tak, no sklep.
No ale robiliśmy tam taką kampanię bezalkoholowo,
Erotyczną?
Prezerwatywową.
Jak to nazwać? Walentynkową kampanię.
Walentynkową kampanię na Tinderze dla takiego jednego naszego super klienta. No i ja byłem zaskoczony w sensie, jak tanie to może być. Jakby robiliśmy to akurat na Tinderze i to w ogóle robiliśmy na Tinderze jeszcze na Badoo, nie, żeby dodać, to były jakby dwa.
Tak.
Na Tinderze mieliśmy więcej tych wyświetleń i naprawdę tam CPM-a, czyli jakby za 1000 wyświetleń na Tinderze i to chyba w samym mieście Warszawa my płaciliśmy, z tego co pamiętam, 8 zł, 9 zł, mega mało.
No tam mniej niż dychę.
No.
I w ogóle przy kampanii zasięgowej CTR, czyli współczynnik kliknięć przejść na stronę do wyświetleń, a to był Q-commerce, więc te przejścia były istotne, żeby do tej oferty tam się wbić, no to było powyżej 4%, bo no, sprawdzaliśmy przed podcastem, no więc to jest nie do pomyślenia przy kampanii zlecanej do jakiegoś portalu na przykład, gdzie CTR masz 0,20 i z tego kurwa 100% to bot.
No, może, no. Sztos. Tak, no.
Umówmy się, nie?
No nie, to była rzeczywiście taka kampania, tylko dodam, że ja byłem naprawdę zaskoczony, w sensie żałuję, że już później nie trafiło nam się nic takiego, żebyśmy mogli jakby wrzucić na tego Tindera, bo to było mega spoko i w ogóle jakby dodam tutaj, że jakby z poziomu, czy no nie, no dobra, sprzedam. Z poziomu jakby z samego Google'a można jakby wybierać apki, w których chcesz się wyświetlać, tak? No bo to nie tylko jest Tinder, tylko są też różne inne aplikacje.
Ale nie, no ogólnie, kurwa, ja sobie tak myślę o tym, co tam się działo, to zajebiste, bo to jest tak proste, a tam było chyba jakieś alko rzeczywiście i prezerwatywy i to <laughs> nie da się zrobić lepszej kampanii na Tinderze, bez kitu. Walentynki, to tak się działo, że sztos, nie? Po prostu.
Ale kiedyś mi się przewijało, że ludzie robią chyba, nie wiem, czy to nie był Yes, czy jakiś, to nie jest reklama, Yes, czy jakaś inna taka firma z biżuterią jakby pierścionki zaręczynowe reklamowała na Tinderze. Myślę, że spoko.
Wiesz co, no z tym Yesem to jakieś zawsze dziwne akcje były, więc nie wiem, oni mieli, znaczy nie wiem, szanuję to, że myślą niestandardowo.
Nie wiem, czy to oni byli, nie? W sensie nie chcę tak mówić, ale wiem, że jakaś firma tak reklam.
Nie, no chyba, no, ogólnie chyba nieźle w ogóle, bo to też jest trochę tak jak na LinkedInie, tylko jeszcze mniejsza skala, nie? Czyli że mało jest tych kampanii i cokolwiek wymyślisz naprawdę w miarę dopasowanego kontekstowo z fajną kreacją, albo nawet ze zwykłą kreacją, tylko z produktem, który tam pasuje, to przyciągniesz uwagę. Jeszcze była tam kiedyś taka kampania Porsche fajna, za granicą, gdzie była...
Na Tinderze?
Tak, i była taka zajebista referencja w ogóle, że oni zrobili kampanię, że jeżeli kupisz sobie Porsche, to przestaniesz swipe'ować, nie?
Nice.
Bo wszyscy <laughs> przyjdą, wszystkie laski przyjdą do ciebie. Coś w tym stylu, nie?
Zajebiste.
No ale tam ktoś to rozkminił.
Kreatywnie to ktoś rozjebał, no jakby w ogóle, to, no.
No to
Stereotypowo w chuj, kreatywnie również podobnie, więc no, można próbować, nie? Ogólnie no, bardziej chodzi nam o to, że mało kto wie, że naprawdę można zrobić tam kampanię reklamową. Można też zrobić na serwisach porno, nie? Też kampanię i są takie sieci, które spokojnie ci ten
Tak, to się nazywa Junkie Ads, tak? W sensie takie Traffic Junkie.
Traffic Junkie kiedyś to obsługiwało i no normalnie robisz kampanię displayową tak jak na YouTubie, nie? I w sensie możesz robić kampanię wideo, możesz robić banery, ale chyba tylko x-kom z tego co pamiętam, nie? Robił coś takiego w Polsce na większą skalę. Była taka kampania x-komu z takim, to był taki gość, który, dobra, już nie chcę przekręcić imienia i nazwiska, sorry, ale był taki gość, który tam siedział w marketingu długo, był chyba headem i tam ogarniał takie niestandardy.
Chyba tak.
Dobrze zresztą bardzo.
No to jest kampania taka niestandardowa, którą bym chciał kiedyś zrobić, w sensie mam nadzieję, że kiedyś się trafi albo odważny klient, albo po prostu klient pod target.
No ja też. Taki, jest taki, tak, albo taki, no to nie chodzi tam, chodzi o to, żeby trochę śmiechu narobić w sumie i się wyróżnić, bo to nawet jeżeli nie będą super efekty, to jak napiszesz potem o tym albo masz z tego credential, no to jest zajebiste, nie? Bo nikt tego nie robi.
No pewnie, że tak.
Możesz chodzić po konfach z taką preską, zrobiliśmy reklamę w aplikacjach randkowych, w serwisach porno <chuckles> i zobaczcie, jakie są z tego efekty. Moim zdaniem super temat, no.
No myślę, że każdą konfę byś tym rozwalał, nie? W sensie, jeśli by to dopuścili, no to mega fajnie. W sensie ludzie by chętnie tego posłuchali, a czy to by było takie turbowartościowe, czy ktoś by zrobił dzięki temu jakąś super kampanię, to już myślę, że jest drugorzędne, ale mega by się fajnie tego słuchało.
Tak, w ogóle widzisz, fajnie, bo tam sobie tu śmieszkujemy trochę, natomiast widzimy wyraźnie, że jak w ogóle ja widzę po nas, że jak rozmawiamy o takich mniej standardowych rzeczach, to po prostu nam się japa cieszy i właśnie też trochę żartujemy i od razu jest taki lepszy vibe. No bo prawda jest taka, że ten standard jest już trochę nudny, tak? I my też w tej branży bardzo lubimy to, że jeżeli w ogóle jest okazja, żeby zrobić coś mniej standardowego i ciekawego i to nie musi być praca przez pół roku nad jakimś wizualem albo wielką koncepcją, tylko po prostu sprytne wykorzystanie fajnego kanału, no to nas to kręci, nie? A tak mało, mało klientów jest odważnych, więc też zachęcamy do tego, żebyście wy zachęcali swoich klientów i przez to, że na przykład usłyszycie od nas, że można coś takiego zrobić, żebyście pamiętali o tym, bo można rozruszać trochę tą branżunię w ten sposób, tak myślę.
Tak, to prawda, no. Tak jest, zgadzam się w 100%.
Ale zajebiście to podsumowałem. Musimy kończyć, już nie będzie więcej dziś.
Tak. Nie, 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 to już zamykamy, bo już nic nam nie zostało, w sensie jeszcze coś tam byśmy pewnie odgrzebali jakby z... Ale myślę, że tyle styka i że kiedyś się jeszcze przewiną jakieś inne rzeczy na pewno, bo coś tam jeszcze można było odkopać, ale myślę, że na ten moment elegancko.
Tak, kiedyś się spotkamy jeszcze.
Także tak, może za...
Wszystkiego dobrego, byczki. Elo.
Elo, siemanko.